Karaluch jest jednym z najbardziej fascynujących stworzeń. Może wytrzymać nacisk nawet 900 razy większy od masy swojego ciała. Potrafi przetrwać eksplozję nuklearną i wstrzymać oddech pod wodą aż do 40 minut. Te owady są na tyle inteligentne, że potrafią udawać martwe oraz zapamiętywać ludzkie twarze. Mają również niezwykłą zdolność widzenia w całkowitej ciemności. Ich oczy składają się z ponad 2000 miniaturowych soczewek, zwanych fotoreceptorami, które pozwalają im dostrzegać nawet minimalne ilości światła. Karaluchy są niezwykle odporne. Mogą przeżyć bez jedzenia nawet przez miesiąc, a bez głowy pozostają przy życiu przez kilka tygodni. Dzieje się tak, ponieważ mają dwa mózgi, jeden w głowie, a drugi w ciele, co pozwala im funkcjonować mimo poważnych obrażeń. Dodatkowo karaluchy posiadają wyjątkową zdolność do regeneracji, co sprawia, że są niezwykle trudne do zabicia. Czy boisz się karaluchów?